Seria Anatomiczne Macanki zawiera elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są uczniom i studentom kierunków medycznych. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry. Jeśli i wy odruchowo zanuciliście tę piosenkę w głowie, to błagam, nie uświadamiajmy innych. Zamiast o gustach muzycznych wolałbym porozmawiać o grupie mięśni pośladkowych, a konkretnie o mięśniu pośladkowym wielkim. Zapraszam na odcinek. Mięsień pośladkowy wielki, jak sama nazwa wskazuje, należy do mięśni pośladkowych, a więc zlokalizowana jest po tylnej stronie naszej miednicy. Jest to mięsień niezwykle duży i powierzchowny. Ma sporo do zrobienia, ponieważ oprócz tego, że jest najsilniejszym prostownikiem stawu biodrowego, dodatkowo będzie również rotował do zewnątrz. Współdziałał będzie z napinaczem powięzi szerokiej, tworząc pasmo biodrowo-piszczelowe. Będzie również brał udział w kontroli i ustawienia miednicy, jak również w zachowaniu wyprostowanej postawy naszego ciała. Sporo roboty. Przyczepy mięśnia pośladkowego wielkiego to powięź T H L, talerz kości biodrowej oraz więzadło krzyżowo-guzowe, dodatkowo boczny brzeg kości krzyżowej i kości guzicznej. Przyczepem końcowym jest tak zwana guzowatość pośladkowa kości udowej, zlokalizowana na tylnej części trzonu poniżej krętarzy. W tej też okolicy mięsień pośladkowy wielki wrasta się i wraz z napinaczem powięzi szerokiej tworzy tak zwane pasmo biodrowo-piszczelowe. Wykonamy orientacyjny rysunek pośladkowego wielkiego. Palpację ułatwiającą to zadanie najlepiej wykonać w pozycji leżenia przodem. Zaznaczmy sobie na początku okolice fałdu pośladkowego. Wyrysowanie mięśnia ułatwić nam może napięcie izometryczne, a więc polecenie zaciśnij pośladki lub wykonanie wyprostów w stawie biodrowym. Wypalpowany wcześniej fragment pasma biodrowo-piszczelowego i napinacz powięzi szerokiej pozwoli nam łatwo natrafić na miejsce, gdzie wplata on się w pośladkowy wielki. Zazwyczaj jest to dość tkliwe miejsce, tutaj zaznaczone siniakiem, którego ja nie jestem autorem. Rozszerzając kwestię ruchów na staw biodrowy, tak jak już powtarzam i powtarzać będę, przede wszystkim musimy wyobrażać sobie pośladkowy wielki jako najsilniejszy prostownik stawu biodrowego, ale również jest silnym rotatorem do zewnątrz i w miarę silnym przywodzicielem. Tak jak powiedziałem, mięsień pośladkowy wielki jest bardzo ważnym mięśniem stabilizacyjnym, ponieważ umożliwia nam zachowanie pionowej pozycji ciała podczas stania i chodzenia, ale również silnie bierze udział w aktywnościach takich jak wchodzenie po schodach, wstawanie z krzesła czy podnoszenie się z pozycji klęcznej. Stąd jedną z lepszych aktywności, żeby wyrobić sobie pośladki, jest właśnie wchodzenie po schodach. Napięcie tego mięśnia pokaże nam nasza różowa fajterka.
Kolejna zagadka. Mięsień pośladkowy wielki, jak już powiedzieliśmy, jest najsilniejszym prostownikiem stawu biodrowego. Ale jak nazwiemy jego dwóch najsilniejszych antagonistów w tym ruchu? Dam wam chwilę. Już? Będzie to oczywiście mięsień biodrowo-lędźwiowy i czworogłowy uda. Mięsień pośladkowy wielki za nami. Mam nadzieję, że nie wzbudza on niepotrzebnych emocji, a jedynie skupiamy się na anatomicznym podejściu. Jak widzicie, tego samego dnia nakręcałem jeszcze napinacz, albo jak to woli, naprężacz powięzi szerokiej i to on będzie głównym bohaterem przyszłotygodniowego odcinka. Do zobaczenia.